Siema, to kontynuujemy nasze wcześniejsze zmagania. Jesteśmy w tym samym miejscu, gdzie wcześniej. No tutaj stół stał, to mi się przyda teraz. Teraz. No to enchantujemy go sobie. Eee, chwila. Gini. Eee. Wow. Ile to ma poziomów? Nieźle. No może później to zrobię. Na razie może level pozbieram. Zawsze się przyda. Mhm. Ile ich jest? O. Węgiel tam jest. Perełka? Nie ma perełki. Uuu, zaraz dednę. Jeszcze... O, jest perełka. Jedna tylko, ale dobrze, nie jest źle. Lepszy, lepiej jedna niż zero. Ciekawe, czy tam jest jakaś pułapka, czy co? Co jest, jakieś lagi, co? Ciekawe, czy mam patyki. No nie mam. A że mam w plecaku? Też nie mam.
Na razie niecałe dwadzieścia sz-, całe dwadzieścia sztuk pochodni poszło. To jeszcze mam ponad czterdzieści trzy. No jak znajdę jeszcze drewno, to będę miał jeszcze więcej. Tutaj byłem już. Tutaj też, tu też. Przyda się zawsze. Tak, tak stakują się. Dobra, to też się przyda, niech będzie. O, biblioteczka jest. Przyda się do domowej. Hmm. Tutaj to nie byłem jeszcze. Bardzo rozległe jest o ciasto. <coughs> Ciekawo ilu poziomowa jest. Uuu. Hmm. Na co mi kamienny miecz? Na to wychodzi już wszystko. O, blazy, oj, oj. Hmm. Muszę czymś się budować. Fuck.
Przy... Skąd ten w miejscu kobel? A, bo to już nie woda, spoko. Muszę zjeść coś. <coughs> No, sześć minut materiału jest. To się przyda. Oj. Boziusiu. Hmm. Ile żelaza? Hmm. Spróbuję obudować to, aby z żelaza wydobyć. Pegas w tym miejscu. Pegas może mi skoczyć. Tak, może mi skoczyć. Uuu. Co to było? Czarne ser... Ser... Czarne serce? Fuck. Nieźle. <clears throat> Fucking shit. Mm. No fajnie. No, to trochę nieuczciwe jest. Dam sobie z tym spokój, bo nie dam rady tutaj być. Zdobędę to i już sobie idę. No wiem, to jest nieuczciwe. No ale ile musiałem iść? Spawny. Tylko sześćset metrów? To w którą stronę się oddalałem?
A jeśli chodzi o mój inny filmik, tam nawet dość może ciekawy materiał dotyczący zlotu w Białej Podlaskiej. Dzisiaj byłem i nagrałem, co byłem w stanie. No czyli dość mało, bo telefon, przepraszam bardzo. No siema, jestem z powrotem, no to i gramy dalej. No to wracamy do góry. A mówiąc <coughs> do wcześniejszego wątku, byłem no, na rozpoczęciu sezonu motocyklowego w Białej Podlaskiej z paroma kolegami. Ostatek i nagraliśmy, nagrałem pod koniec y, taki był krótki materiał, no pod koniec. Ostatnie minuty już y, spotkania. Dopiero trochę pomyślałem, aby, czy aby, aby zagrać, aby nie zagrać. Aby nie nagrać. To nagrałem tak parę minut. To, to tro, trochę tego jest materiału. Także jutro będzie jakby kontynuacja tego materiału. Która to dzisiejszego materiału? No tak. O. Na razie wracamy do domu. W wiosce byliśmy. Yy, odwiedzimy jeszcze raz. <coughs> Jakie drzewa tam są? Z biomu zimowego. Chyba byliśmy. Pandzia. Mm-hmm. Co masz? <laughs> dziesięć za ciastko. Chyba byliśmy. No, byliśmy. O, nie byliśmy. Uuu. Hmm. No to idziemy. <coughs> Nic w piecyku nie ma. A może lepiej nie. Bo mi się tutaj przyda lawa później. Piesek, piesek. <laughs> Chodź, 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 chodź. Chodź. Hihi. On czy... Dzięk. To idziemy.
Hmm. Wow. Ważka. Przyda mi się, jest nasionka. Wreszcie będę mógł sam robić sobie pole. To zrobię takie duże pole. <clears throat> Miejsca już nie ma. Nic już nie wsadzi się. Wracaj, kilof. Ostatnie pole? A jeszcze... <coughs> Jeszcze parę. Hmm. Wszystko się jeszcze przyda. Nie licząc tego. Hakobra mam dużo. A dla dwudziestu mam dziesięciu nie będę marnował miejsca. O fuck. Nie, piesek nie, piesek nie. O, zaczyna się. Zabawa. O, muszę zebrać trzcinę cukrową. Aby kartki były. Bo mi się przydadzą. O, znowuż pięć minut. Czy razem piętnaście minut materiału jest chyba. Jakoś tak. Słychać się w ten głos? Tak dla mnie to jest strasznie brzmi, trochę strasznie brzmiało. Na chuj mi oko pająka.
Wow, wow, wow. Nie, piesek nie, piesek nie. Chodź, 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 chodź. No! Nie! Nie! Kur... Ciota mi psa zabiła. Hmm. Mój pierwszy piesek. Mam może wolne jedno miejsce? No chuj mi ten kilof. No i nie kilof, tylko mieczyk. Hmm. Dobra, to wracamy do domu. Eksploracja... Eksplorację uważam za udaną. Wow, wow. Ropa by się przydała. O! Podwodne ruiny jeszcze są. Zacnie. Odwiedzę je zaraz. <clears throat> Nic ciekawego jak zwykle. Konik? Yy, kontrol. Konika sobie zrobię zaraz. Nazwę go Darek. Z Q na końcu. Darek K. Q. Kozniku. Spróbuję na kostnego założyć. Wolf. Przez dwa W. Ciekawe, czy to się... Co mogę wywalić? Statyw. Chleb.
No. I miąsko jest. <coughs> Czy nie mogę? Dzięki za kostki. Zero mobów? Normalne. Jeszcze sobie drzewko tam rośnie z boku. A przy okazji życzę wam udanej majówki. Żeby była ciekawa. Fajna, miła. I żeby długo trwała. No też nie mogę na niego. O, slim. O, jest dużo... I dużo kostek. Uhuhu. Będzie, aby robić jakieś drzwi fajne. Dobra, po co mi piasek dusz? Po co mi neterowa brodawka? dwanaście? Dużo. Uhuhu. Taki koniec już rzadko spotykany. Zauważmy to. Dwa creepery dwóch rodzajów. Jeden normalny, drugi rozwalający okolice w powietrze. Czyli no, górę z gniazdem, a dół z górą. Idziemy do domu. Do willi. Może konika spotkałem po drodze. Coś nakarmić. <coughs> Pegas przed nami. Szybko, ziomek. Próbowałem kiedyś Pegaza udomowić, ale mi się nie udawało. A podobno się jakoś się da. Coś tam y, dać mu do, jedzo do jedzenia. Zamknąć go z drugo, drugim takim samym koniem. Na następny dzień trzeba się oddalić. Powstanie Pegazik mały, który można oswoić. Uuu, prawie wybuch. Czy nic ciekawego nie ma? No tam domek się nie ma. W trzydziestym piątym dniu gry Minecraftowej. Yy. Co jest?
Wszystko się robi. No co jest? Czy ja je wbiłem już? Ale schiza, nie pamiętam nawet. Muszę zobaczyć na materiale poprzednim odcinku. No nie, wydawało mi się, że nie. Dobra, to idziemy, może się spać się uda. No już nie możemy. Może uda mi się zabrać kostki od tego konika kostnego. Chyba nie już. Dobrze, to dziękuję za oglądanie szóstego odcinka Minecrafta z Minecrafta na modach. Zapraszam do oglądania następnych odcinków poprzednich. O, konik. Chwilę go jeszcze tylko udom udomowię. Szkoda, że ma czarnego... Nie! E, chwilę, chwilę. O! Czym się go karmiło? Hehe. No! Jak go nazwałem? Co bez imienia jest? No. Elegancko. No elegancko, bez kon... Bezimienny. A chciałem go Dareku nazwać. <coughs> Nie jest zły. Ciekawe, czy nie do domu wejdę, muszę stajnię wybudować. To może w następnym odcinku. Nie wejdę. No to szkoda. O, drugi konik. Ojeju. Jak się robiło? Ze skóry się robiło. Z k... Yy, yy. Hmm. To się w poprzednich wersjach robiło. Może z... O, tutaj jest. Pięć skór i trzy żelaza. Mam skóry.
O, będzie na jedno. O, już dwa. Teraz żelazo. Też żelazo. I to robimy to tak. Wąż. Wow. Gdzie ten konik? O jest, słychać go. Tak samo go, tak samo go oswajamy. Wsiadamy niego do tej pory, aż mi spadniemy. Niektóre konie są uparte. No. Hmm, skubaniec. R, E, K. Ihi, mój konik. O! O, zebra. <coughs> Z tym wrócimy. Hmm. Nie, nie nadam już imienia. Nie będzie już Darkiem. Hide. Car. To spróbuję nas udomowić zebrę. A jak się uda, to czarnego konia. I na tym zakończymy wtedy, wtedy zakończymy materiał. Ja! Nie mogę wsiąść! Giń! No. Nie miałem innego wyjścia. Czarnego konia udomowię. Będę miał już trzy kolory. S... Stefan. Stefan. Dobra, leci. Umiesz pływać?
No. A. No to jeszcze raz zakończymy odcinek. Dziękuję bardzo za oglądanie odcinka. Zapraszam do oglądania innych odcinków przygód z Minecraft, innych moich filmików. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do oglądania następnych odcinków.